Witajcie. Każdorazowo z aktualizacją Minecrafta potrzebne są nam do niego mody. Jednym z modów, który jest bardzo często przez nas stosowany, jest to mod OptiFine. Pokażę Wam, z której strony można ściągnąć go najlepiej i zawsze wersję aktualną. Wchodzimy w link podany w opisie i pokazuje nam się strona. Na tej stronie mamy możliwość pobrania trzech wersji. Jest to wersja Ultra, Standard lub Live. I wybierając jedną z nich mamy konkretną wersję Optifine'a. Myślę, że pomogłem. Subskrybujcie, lajkujcie, jeśli pomogłem. Trzymajcie się, cześć.